A oczywiście.
Kolejna ciekawostka jest taka, że park nigdy się nie zamyka. Zawsze jest otwarty, zamyka się dla gości, ale jak jest zamknięcie, to wlatuje tutaj ekipa sprzątająca, która jest przez całą noc.
To widać, bo jest czysto.
Całą noc. E...
Są zadbane kwiatki, wszystko jest ładne.
No mega, tutaj wiesz, wszystko jest zadbane, ale najlepsza ciekawostka jest taka, że nie zobaczysz tutaj osoby, która wyrzuca śmieci, dlatego że oni mają, nie mają tutaj jakby takiej kanalizacji rur pod spodem, tylko jeszcze najpierw mają tunele.
Tak.
Pod całym Disneylandem są tunele, którymi te wszystkie restauracje sobie wyrzucają śmieci i idą tak, żeby goście tego nie widzieli. Ale to, co jest nieodłącznym elementem wszystkich parków rozrywki, to kolejki. Protip dla Was to oprócz tego, żebyście mogli uczyć się z aplikacją języka angielskiego, to też żebyście sobie kupili Fast Tracka. Jest on nieco droższy, ale myślę, że bardzo, bardzo opłacalny. Z tego względu, że w tych kolejkach trzeba stać nawet czasami na jedną kolejkę po półtorej godziny. Też bardzo często są tutaj stanowiska z napojami, kosze, pamiątki. Tego jest tutaj mnóstwo i to jest super, ponieważ jak jesteście z dzieckiem, to na pewno będziecie zwracać na to uwagę, żeby był też cień, żeby była ta chwila oddechu.